Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to będzie kolejny unboxing, tym razem paczki od QUCYKa. Jeżeli śledzicie kanał QUCYKa czy kanał Sante, to pewnie już wiecie, co znajduje się w środku. Okej. Zawiniątko. Jest tu jeszcze coś. Top Secret. Jeżeli widzieliście film QUCYKa, to tu chyba znajduje się list od Sante do QUCYKa, ale nie będę go czytał. Możecie sobie zobaczyć film QUCYKa, na pewno będzie pod spodem link. I do filmu Sante, który opowiada o samej akcji, która nazywa się Gangbang Schrade'owy. Taka mała, sprytna maczetka. Tutaj, jak widzicie, QUCYK dodał od siebie z parakordu takiego laniarda. Samej maczety też dzisiaj nie będę w jakiś tam sposób ani mierzył, ani recenzował, bo zrobił to już QUCYK. Otwierać bez użycia noża. No dobrze. Proszę, profesjonalnie. Bransoletka z parakordu. A tu co mamy? QUCYK też ma swoją pieczątkę. QUCYK, jakaś jego radosna twórczość. Odkładamy tu. Nalepki. Wlepki. Morden. Krak- Kraków, trzynastego grudnia dwa tysiące piętnastego. Morden. Nasze próby dowiodły, że broń, którą przechwyciliśmy, idealnie nadaje się do cięcia butelek. Gdyby naszym wrogiem była armia z tworzywa P E T, wygraliby. Wygrane mają, mamy w kieszeni. Teraz twoja kolej. Musisz przeprowadzić odpowiednie testy i zdać raport. Wraz z maczetą wysyłam ci Poprzednią korespondencję, jak i <laughs> najpotrzebniejsze dokumenty. Gdy zdobędziesz już wystarczająco dużo informacji, przekaż broń do następnego <laughs> specjalisty od sucharów, pseudonim Młody. Okej. Jak zwykle śmiesznie, ciekawe, czy mnie się uda wymyślić coś równie śmiesznego. Specjalista od linowania i węzłów wszelakich. Kucyk. Dobrze, że też mam swoją pieczątkę, bo nie wypadnę blado. <laughs> List fajny. Korespondencję tutaj schowajmy sobie. No, ja z tą maczetą zrobię dwa filmy, nie licząc tego. Pierwszy to będzie film z tego, jak dokładam tu coś od siebie. A drugi film będzie to Destruction Party. Tak jak było to w przypadku kija z Fallouta. Taki jakiś film. Butelki u Kucyka fajnie wyszły. Ja muszę się trochę lepiej postarać. Mam też już fajny pomysł na butelki, więc nie będę przedłużał. Filmy już, no, no nie wiem, jakoś w weekend myślę. W weekend na pewno będę kręcił Destruction Party, a kiedy nakręcę y, tuning maczety, tego wam w tej chwili nie powiem. Zobaczę, jak będzie z czasem. Jak widzicie, święty Mikołaj przychodzi do mnie codziennie. To wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne. Sprawdźcie też filmy, jakie nakręcił z tą maczetą Sante i Kucyk. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia na szlaku.